Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, Królowa Kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka buław. Wynik, odpowiedź, rada. Szóstka buław. Sedno, Królowa Kielichów. Intuicja. To jest otwarcie się. Otwarcie się na innych. Otwarcie się na miłość. Jeżeli nie kochasz siebie, to nie masz szansy poczuć miłość do drugiej osoby. I nie zobaczysz czyjejś miłości do ciebie. Człowiek może poczuć się zagubiony w swoim życiu. Królowa kielichów topi lód. Lód w sercu. Jeżeli królowa kielichów nie zaufa, to nie otworzy ci furtki. Ważne jest dla niej porozumienie duszy. Trafnie rozpozna bratnią duszę. Nie oszukasz jej słowami. Co wychodzi naprzeciw? Siódemka buław. Kłótnie. No nie ma łatwo. To również może być zazdrość partnera czy osób trzecich. Być może ktoś nam zazdrości tego związku albo tej osoby. To też jest zakłopotanie, niepewność, niezręczna sytuacja. To może być obrona i odwet. To są plotki. To też jest utracona szansa. Wynik, odpowiedź, rada, szóstka buław. Tu jest wygrana. Zdobędziemy tego partnera. Do tego związku, tej znajomości należy podejść z dużym optymizmem. Pokonaj przeszkody. Jeżeli chcesz zdobyć tego partnera, to nie idź po trupach do celu. Tutaj będzie jakiś podziw. Podziw partnera. A przede wszystkim będzie powodzenie w miłości. I tego Wam życzę. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.